Ło, wycieczka! Udało nam się w końcu wyjechać gdzieś do lasu.
W końcu! Może być i las.
Tak, teraz będziemy ogniskować, będziemy sobie opowiadać.
Biwak! Robimy sobie biwak!
No tak, będziemy sobie opowiadać teraz bardzo dziwne historie na biwaczku. Ognisko zjedliśmy i wszyscy siedliśmy.
O! <laughs> Jak płasko leżałeś.
O, co jest?
O! Ej!
Ej, przecież my spaliśmy normalnie w namiotach, to jak się wydarzyło coś?
Gdzie ty jesteśmy? Maciek! Maciek, oni mi zabrali...
Przepraszam chwilę. Co się stało? Ej, my zostaliśmy chyba zamknięci, Ola.
No też mi się tak wydaje, ale ja śpię sobie w łóżeczku grzecznie.
Co się wydarzyło? Ja dostałem znowu w głowę i znowu się obudziłem zupełnie w innym miejscu. Co jest?
No to jak ty to robisz, dajesz tak bić w głowę?
Ej, ja nie wiem, ale coś znowu mi umknęło.
<laughs> Znowu ci coś umknęło?
Co się wydarzyło? Pamiętam, że byliśmy tylko w lesie i na...
Na biwaku byliśmy. Na biwaku.
No byliśmy... No tak, i co później po tym?
No i potem właśnie ja nic nie pamiętam, ale obudziłam się i zobacz.
No ej!
Pokażę ci coś. Pokażę ci coś. Patrz.
Gdzie jesteś? No.
Widzisz to?
<gasps> Ktoś ci podmienił koszulkę.
No właśnie, a miałam taką ładną.
No nie, no to trochę słabo, tak trochę, nie?
No nie uważasz, że to jest bardzo niemiłe z ich strony?
No bardzo słabe z ich strony. I teraz co? Zielony rum to dla mnie, tak? Chodzi o to, że co, teraz jesteśmy gdzieś uwięzieni i teraz będziemy co, musieli się jakoś wydostać, czy o co tu chodzi?
Tam są łóżka. Właśnie nie wiem, ale ja zbieram póki co sobie po szafkach napoje i ciasteczka.
Banany, ciasteczka, ja też, banany, ciasteczka się przydadzą. Ale ja nie wiem, czy możemy jeść takie ciasteczka, przecież nas uczyli, że nie je się ciasteczek od obcych, a tutaj nawet nie wiemy, gdzie jesteśmy.
Ale nie mamy wyboru, nie wiemy, ile tu zostaniemy, to już lepiej cokolwiek zjeść.
Ej, to mi się w ogóle przypomina ta gierka, którą tam graliśmy, taką jedną.
Którą? A, tam gdzie musieliśmy ćwiczyć. Ej, Maciek, ciemno mi się zrobiło przed oczyma.
Tak. No wiem, chyba znowu głowę dostałem.
A!
Co jest?
Coś się pojawiło, coś się pojawiło.
Jakiś dźwięk był. Co się wydarzyło?
Mam kij. Nie zawaham się go użyć.
Ja mam metalowy, mam medkida.
Ej, z kim oni się biją? Z kim on się bije?
Nie wiem, coś u czerwonych się dzieje.
Co się wydarzyło? Co się wydarzyło?
Nie wiem. W czerwonym nikogo nie ma. I zostali zaatakowani w ostatniej nocy.
A, bo czerwony został w nocy. <gasps> Czyli jak będziemy w nocy w pokoju, to może nas coś zaatakować.
Ej, to ja nie wiem. Dobra, lecimy tam. Czekaj, jakieś deski trzeba tutaj zbierać. Biorę deskę.
Musimy zabezpieczyć pokój. Dobra, zabezpieczę go.
Telewizję trzeba zabezpieczyć, tak? Jak to jest?
Telewizor?
No nie wiem, zabezpieczam, biegnę już szybko. Dawaj te na dalsze odległości, bo to nigdy nie wiadomo, o co chodzi, nie?
Dobra, ja idę do Red Rooma, dobra.
Co to? Telewizor? No ej, to naprawdę telewizor jest.
No bo on nas obserwuje, a tak jak zablokujemy, to nie będzie wiedział, co się dzieje, wiesz?
A, dobra, to ja już zamykam kolejną rzecz i tutaj ten... Czyli ktoś nas obserwuje, musimy się przed nim bronić.
Tak, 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 będziemy się bronić, ale kto to może być, Maciek? Wiesz, masz jakieś podejrzenia?
Nie wiem. Nie, a dlaczego my w ogóle byliśmy w lesie, a później nas teleportowało tutaj? To jest w ogóle pytanie dla mnie ciekawe.
Ta kiełbaska z grilla chyba nie była świeża.
No, chyba nie. Dobra.
I dlatego teraz się tak wydarzyło.
<clears throat> Chyba wszystko jest zamknięte, możemy chyba czuć się już jako bezpieczni?
Wszystko?
Czy jeszcze nie?
No nie wiem. Ej, zobacz, to jest jakiś wielki magazyn.
Gdzie?
Tutaj? Tam, gdzie jest takie duże coś niebieskie. I tutaj, o patrz, chodź za mną. Chodź.
<clears throat>
Cicho. Ej, nie mogę tam wejść. To jest jakaś niewidzialna ściana.
Ja też nie mogę wejść. Ej, bo tam dla niebieskich jest, widzę. Chyba.
Zasilanie niebieskich?
Ta, dobra, czyli tutaj nie możemy nic robić w takim razie, dobra.
Dobra, to mamy wszystko zabezpieczone deskami.
No.
I teraz co?
<clears throat>
Musimy iść chyba spać, nie?
Nie możemy spać w takim miejscu, musimy warty trzymać. Ty trzymasz pierwsza wartę, chodź. Obudzę cię, obudzę cię.
Nie! Nie chcę, ale ja nie chcę być pierwsza.
<laughs> Chodź, obudzę cię.
Ej, a patrz jak... Ej, oni to jeszcze tam zatykają. Może my też powinniśmy.
Bo to wszyscy muszą zrobić pewnie, a my czekamy, jak wszyscy zrobią. Obiboki! Szybciej to róbcie, bo ja już wszystko zrobiłem. Przecież to jest prosta misja.
Ej, ale mi też się już nic nie świeci.
No, przecież jest prosta misja przecież. A ty klikałaś też wszystko?
No właśnie nie, ale już mi przestało się cokolwiek świecić.
Ja nie wiem, to oni jakieś jeszcze... A można jeszcze bardziej. Ty, zobacz, bo oni mają tipa, że jeszcze, jeszcze...
No tak, ale...
A zobacz, nie mogę bardziej. Tutaj też bardziej nie mogę, czyli można jeszcze bardziej niż można było.
No ja... No tak, ale no co, będziemy tak w nieskończoność te deski układać?
No, nieskończoność nie można.
O, skończone!
O, skończyliśmy, widzisz?
Skończyliśmy, dobrze.
Widzisz, czyli chodziło o to, że musieliśmy więcej...
Perfekcyjna robota.
No tak.
Patrz, pizzę dali! Pizzę dali!
Ja nie wiem, czy możemy zjeść taką pizzę podejrzaną, która została tak rzucona sobie tylko i wyłącznie na stół. Ale wezmę.
Ja ją wzięłam. Ja ją wzięłam.
<laughs> Ja też.
<laughs> O, bedtime.
Czas do łóżka, żeby odzyskać energię. Dobra.
Dobra, gdzie idziemy spać, Maciek? Do którego pokoju?
Do zielonych.
Dobra, to ja położę się obok ciebie tutaj.
O, psi, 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 psi.
A, psi, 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 psi.
Będę robił tak, jak w poprzedniej gierce się robiło w bananowym, gdzie banan nas gonił.
A, psi, psi, psi.
O, psi, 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 psi.
Tak, a psi, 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 psi. A psi, psi, psi.
Tak, o, psi, psi.
Ej!
Sorry, to nie moja wina, to tyłka wina.
No, ja wychodzę z tego pokoju, bo nie jeść z tą tej pizzy.
Musisz spać tutaj ze względu na to, że
Co?
Coś chodzi.
Co?
Coś chodzi? W sensie, słyszałaś?
Gdzie?
Kogoś coś chodzi.
Nie.
No mi się wydaje, że tak.
Nie słyszę. Maciek, ja się boję. Nie strasz mnie.
Nie bój się, gdy Maciuś piernie se. O.
Maciek?
Co?
Maciek, ja nie mogę wstać z łóżka.
Ja też nie mogę. O nie! Znowu dostałem w głowę i z pałką się obudziłem.
Nie.
Ej.
Ej, Maciek, jesteśmy zamknięci.
Nie może... U nas robot! Atak! Atak na niego! Nie damy mu się!
<laughs> Ja...
Dobrze!
A drugi cię atakuje od tyłu!
Czemu jeszcze drugi? Dlaczego roboty nas atakują? O co tu chodzi? Maszyny atakują.
Ale hajs mamy.
To była straszna noc.
Zbieraj hajs, zbieraj hajs. To wystarczy.
Uuu.
Dobra, mamy 20 cashu.
Ile masz hajsu?
20 cashu mamy.
A ja mam 40.
No, dobra, dlaczego nas zaatakowało akurat nas?
Nie wiem właśnie. O nie, alarm, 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 alarm!
Coś się znowu dzieje.
Co?
Co to za potwór?
Co?
Nie wiem, co to jest za potwór.
Jakie ma zęby?
Co to jest? Został ucieknięty?
A co ja mam zrobić?
Musimy teraz co zrobić? Poczekaj, chowaj się. Schowaj się, schowaj się. Chowaj się.
Gdzie?
No tych spotach, co zaznaczone są, trzeba się schować.
Gdzie? Dobra.
O nie.
Schowałam.
Ja też się schowałem.
Schowałam.
Ja też się schowałem z resztą ludzi. Mam nadzieję, że tutaj w kupie będzie siła.
Ja się schowałam sama i co mam zrobić? Biedna jestem. Boję się.
Nie, nie, nie wiem. O, chyba rozwalił drzwi.
<gasps> On tu jest.
Chodzi. On gdzieś tu chodzi. Chodzi, chodzi, widzę go.
Maciek, on jest chyba tu, gdzie ja. On tu jest! On mnie zobaczy!
Musisz się schować. Trzymaj się w kwadracie. Nie wychodź z kwadratu. Nawet nie próbuj podskakiwać.
Ale on tu jest! On tu był! O nie, on tu był, Maciek.
Dobra, drzwi zostały otwarte, potwór zniknął, zniszczył drzwi i będziemy mogli uciec.
On poszedł tam na prawo, tam gdzie się zamknęły.
Dobra, teraz musimy co? Quick run escape to... Z tymi zniszczonymi drzwiami musimy uciekać dalej. Uciekamy, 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 uciekamy wszyscy.
Ale on szedł tym dołem, ja nie wiem, czy ja chcę tędy iść.
Przecież pobiegł w drugą stronę, a dostaliśmy wskazówkę od porywaczy.
Dobra, zmęczyłam się, zjem sobie chipsy.
Nic sobie nie jest. Co tu jest? Można odzyskać energię?
O, ciastka.
Nie można.
O, patrz, drabina, wajcha.
Ale ja sobie zjem ciasteczko, ciasteczko.
Patrz, zamknęłam drzwi wajchą.
Dobrze, właśnie o to chodzi, bo tutaj będziemy musieli spać i są tylko trzy wentylatory. Dobrze myślisz, dobrze kombinujesz. Musimy chyba uciec tędy.
Ale nie mogę wejść.
Znowu po drabinie, znowu po drabinie nie umiesz wejść.
Nie mogę wejść. No tak, pokaż, pokaż, jak to się robi.
Znowu po drabinie nie umiesz wejść.
No pokaż, pokaż to.
No tak, no tak, no tak, no tak. O tak, o, jestem.
<laughs> Dobra.
Jestem! Jestem wyżej niż wy!
Może cię tam nie dorwie.
No może mnie nie dorwie.
Dobra.
To zostaję tu.
I co teraz?
Nie wiem, ja zostaję tu.
Robot!
Robot! Poważnie mówisz, uciekaj Ola, uciekaj Ola, nie dajesz się robotowi uderzyć dwa razy, trzy razy, dobrze. I kolejny robot dostaje.
Dobra. A kolejny. A Maciek, a przepraszam bardzo, a co ty robisz?
Ja obserwuję, jestem kamerą.
A, czas spać. Okej, ja już se wzięłam.
Tylko trzy są dostępne. Kładź się, kładź się, kładź się, tylko trzy są dostępne. Musimy się...
<laughs> Ja sobie...
Dobrze! A.
Ale patrz, trafiłeś do zielonego, fajnie.
Przepraszam, bo trochę samolubnie się zachowałem, bo było napisane, że dajcie odpocząć osobom, które tego potrzebują. A ja myślałem, że to walka o miejsce jest.
Ja też myślałam, że to jest walka o miejsce.
Ja też, przepraszam was, bo jakbym wiedział wcześniej, a nie jesteśmy kolegami, bo się poznaliśmy dopiero na ognisku, więc no, no.
<laughs> Dokładnie, dokładnie. Sorry bardzo, nie wiedziałam.
My się razem z Olą trzymamy, a nie tutaj, no.
Tak, my jesteśmy team green red.
Tak, my jesteśmy gotowi w takim razie, żeby pokonać...
<laughs> A ty i z ciastkiem i pałką?
Ja mam medkita jeszcze, mam banana jeszcze.
Mam jeszcze drewno, ale nie mogę wyciągnąć.
A ja mam pizzę.
O, mogę wyciągnąć. Mogę wyciągnąć drewno, widzisz?
Patrz, też mam drewno. Ale ja go nie chcę, po co mi ono?
Mam kawałek pizzy z pepperoni.
A ja mam, patrz, kolkę.
O, nasz napój. Jedynie czego mi brakuje to napoju.
A widzisz, a ja mam. Dobra, otworzę to może.
Zrobimy trade'a.
Ej, Maciek?
Otwórz.
Nie da się.
No ja też nie mogę otworzyć. Bo oni muszą się przygotować wszyscy. Przygotowujcie się wszyscy na teraz otwarcie tych drzwi. Sezamie, otwórz się.
No. O, dobrze.
O.
Dobrze.
Dobra, widzisz?
Dobrze, będziemy mogli uciec.
To było hasło.
Skąd ty wiedziałeś?
Nie widziałem.
O nie, o nie.
Dobra.
Co? Sumo chomik?
<laughs> Jak on wygląda?
Co cię tak rozbawiło, Maciek?
Nie, jak on wygląda w ogóle? Nie, ten chomik jest śmieszny, bo nie.
O, gluty.
Śmigło ktoś. Chomik śmigło robi!
Co?
Co jest, no? Fisiu misiu mi się stało. Dobra, dawaj, to jest boss chomikowy.
A, ale on jest taki słodki.
<laughs> Nie no, trzeba go skopać. <laughs>
Ale on jest słodziutki taki.
On jest śmieszny, on jest śmieszny.
I robi kwiatki.
Nie robi kwiatki, tylko robi śmigło. Dobra, dawaj go!
Ale zobacz, że kwiatki zostawia.
Dawaj go! Nie wiem, czego możemy zaatakować w momencie, kiedy jest na takim polu. Dobra, możemy, ktoś przetestował to ktoś.
Nie. Hapsa to zabiera przecież.
Nic nie zabrało. Uciekaj, Ola, uciekaj, Ola! Bo śmigo robi. Musimy pokonać chomika, który robi breakdance'a na gaciach swoich. Dawaj teraz.
Idę. A masz, a masz, a masz, a masz.
Damy ma radę, fisiu misiu ma. Chyba damy radę go pokonać.
Okej. Ale ej.
Dobrze, pokonaliśmy chomika, możemy teraz biec dalej.
Ole się rozleciał.
Da, teraz musimy tylko uważać na tą zieloną maź.
No bo ona, mówię ci, zabiera hapsa i tam też mi zabrała.
No wiem, widzę, ja muszę zjeść banana, nana, jemy se banana.
Jem se pizzę.
Dobra, nie ma problemu.
I chipsy. O, zjadam sobie chipsy.
Musimy znowu zabarykadować.
O nie, mam jedną deskę. Wystarczy?
Nie. Dobra, trzeba zabarykadować, żeby uciec z tego przeklętego miejsca.
Dobra.
Dobra, uciekamy.
Deski, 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 deski.
Pod trójką teraz mam deski, dobrze, dobrze.
Ja pod czwóreczką, Maciek.
Pod trójeczka, bo mamy trójeczkę tu i deski uratują nas dziś właśnie. Co?
<laughs> Co to za wersja piosenki?
Dawaj jeszcze stawiaj, bo więcej desek trzeba. Tutaj, bo pamiętasz jak ostatnio było, że niby już było deski skończone, a tak naprawdę nie były skończone.
Dobrze. Wiem. Pamiętam. Byłam razem z tobą przy tym.
Ja macham ile maksymalnie mogę, nie?
Tak, bo jak się już je dołoży, to więcej się nie da dołożyć do ściany.
Tak.
Zauważyłam.
Ale naprawdę tak dużo ja muszę kłaść?
No tak. O nie.
Tutaj nie mogę, tu już nie mogę. Dobra, jest wszystko ok.
Tak, bo po prostu jak już nie możesz dołożyć, to po prostu na ścianę się nie da dołożyć, zauważyłam.
Dobra, na czerwonym pokoju jeszcze trzeba pomóc.
Ja jeszcze na zielonym robię.
A, dobra, bo zielony to będzie nasz, ja tam zrobię innym.
Okej. Ile tych desek?
Strasznie dużo.
Co to za okna wymagające?
No pomóżcie, no. No nie bądźcie tacy, no. No zarycz, no.
<laughs> No zaraz, no. A to wiesz, w jakiej bajce było?
W Shreku.
Ja pamiętam. No.
No i co?
Ej, Maciek, bo ktoś w ogóle nie zrobił z jednej strony. Patrz, on się na czerwono świeci.
Ale tam można iść?
No chyba tak.
Ja biegnę.
Chodź, zobaczymy.
Ja biegnę, bo to nigdy nie wiadomo.
Ale tędy się nie przejdzie.
<clears throat> Ciasteczko sobie kupię. Nie mogę.
Kupić sobie. <laughs> Nie stać cię na ciasteczko?
Dobra, było stać. <clears throat>
To ty bogaty jesteś. No patrz, tam gdzieś jest jakieś przejście. O. Nie warcz na mnie, nie warcz na mnie.
No nie da rady tam iść.
O co tu chodzi?
No nie wiem. <clears throat> A, skończyliśmy.
O! O!
No i o to chodziło. Wykonaliśmy perfekcyjną robotę.
Idziemy spać.
My idziemy spać do naszego...
Ej, ja chciałam na te łóżko.
Nie.
Tak, ja się na nie już kładłam, a ty mnie zająłeś.
Nie. Ci się wydaje.
To... Nie, nie wydaje mi się, ja chciałam na tym łóżku spać.
No weź przestań.
Nie, ja chciałam na tym spać, a ty mi zabrałeś.
No weź przestań.
Feng shui mi psujesz.
Weź przestań.
Feng shui mi psujesz.
Żadnym feng shui ci nie psuje.
Dobra, cicho, bo ja chcę iść spać, a ty gadasz cały czas.
Dobra, zaraz. I tyle w temacie było.
Fuj.
I co?
Idę do czerwonego.
Zagazowałem. <laughs> Ja też idę. Cześć. Se śpij sama. Jak ci robot przyjdzie w nocy i będzie chciał...
Ej, ale ja nie mogę wstać. Dlaczego ty mogłeś wstać?
Nie wiem.
Weź się lepiej połóż.
<laughs> Dobra.
<laughs>
<laughs> O, roboty są, dobra, roboty są.
O, roboty.
Wszystkie...
U.
Ojej, kombo jakiś zrobił, ale mamy kasę za to.
A, ile masz hajsu?
<clears throat> 30.
Ja mam 90.
Czy możesz kupować sobie stafiksy jakieś lepsze teraz, żeby przetrwać?
Ale nie potrzebuję.
Potrzebujesz, a tak myślisz, że nie potrzebujesz, a tak to potrzebujesz.
Patrz, niebieski był bezpieczny.
No bo tam nikogo nie było pewnie, bo my dwójkami poszliśmy spać.
No, masz rację. Dobra, chodź, idziemy do tutaj sklepu.
Dobra, ja mam 30, to kupuję coś lepszego.
Stać się na ciastko. I na napój.
Biorę napój. Bo tego brakowało mi.
Ej, a zobacz to. Jak myślisz, co daje ta kula?
Kula daje fula.
Kula dalej fula. To ja nie chcę. Ja mam fula.
Nie no, nie wiem. <laughs>
<laughs> To jesteś głupek.
Co?
Dobra, możemy już iść dalej.
Czemu? No, jeszcze nie możemy, bo jeszcze się nie przygotowaliśmy według gierki.
Dobra, gierka, przygotowaliśmy się. Ja chcę już stąd wyjść. Dobra, do widzenia, ja wychodzę. No wypuśćcie mnie no z tej piwnicy.
Tu, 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 tu.
Tu, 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 tu. Tu, tu, tu.
Tu, tu, tu.
Dobra, kupiłam nawet ciastko.
Dobra, mamy otwarte.
Maciek, otworzyło się!
Wiem, lecimy, lecimy, musimy uciekać teraz. No nie gadaj, że teraz jakiś obi mamy do pokonania.
O, podłoga to lawa!
A gdy lawa, to podłoga.
Padną te lawy!
Jak to możliwe?
Ej, ktoś mnie... No bo mnie popychają!
No.
Bezczelni.
Oj, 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 tu jest ciężko, tu było ciężko, tu było ciężko. O!
To nie...
Tak.
O, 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 o.
O, o. O, o. Dobra, czyli drzwi się otworzyły i musimy iść dalej.
Ja nie wiem, czy ja chcę tam iść z tobą.
Ale musimy.
Uuu.
Co u Potworus!
Uuu, on wyszedł z tego! Pajaki Grimmy, o fu.
A to nie jest jakiś nowy?
Ej, jakaś zmutowana edycja.
No nie.
Ewoluował.
No nie, no nie, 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 nie.
O! O!
O nie, trzeba uważać na te kolce, jak to szybko tutaj się wszystko wydarza.
<laughs> Nie zdążę, nie zdążę, nie zdążę było kupić więcej ciastek, jak mnie było stać.
Ej, to naprawdę tak szybko. Czekaj, ja cię uleczę, gdzie jesteś?
<laughs> Ja jestem tutaj. A czy jeszcze... <laughs> No nie mogę czekać, bo czerwone jest.
Czekaj. Uleczyłem cię?
Nie, teraz tak, dziękuję ci.
Czekaj.
Dziękuję ci bardzo.
Dobra, uleczyłem cię delikatnie. Mam nadzieję, że...
A siebie?
A, robot! Ja myślałem, że to kolega.
O, robota, myślałam, że to nasz teammate.
<laughs> Ja też.
<laughs> Ja też.
Ja myślałem, że to kolega w ogóle nasz przyszedł, nie?
Ja tak samo.
Ta...
Masz ulecz naszego kolegę może.
Gdzie?
O, tutaj stoi. O.
Jakaś fala, uwaga, leci!
Uważaj!
Ale...
Ale on jest szybki.
Ta! No nie, no nie jest szybki.
O, co to było?
Zobacz. On jest głupi. On jest jednak głupi.
Co to było?
On jest głupi.
Ej, gościu. O, o!
Ło, dobra, tylko trzeba ominąć. Dobra, teraz pewnie będzie można go za... Nie, jeszcze nie, dobra, w drugą stronę.
O!
Daj, bo nam śmiga za daleko, musimy go... No patrz, jak on lata.
No nie mogę go pacnąć, jak tak lata.
<laughs>
O!
Za szybko lata, nie? Trochę. Dobra, teraz!
Dobra.
Teraz!
Teraz? Jesteś pewien?
Nie. O, o. O!
<laughs> Zdążyłam.
<laughs>
A, na tym nie jestem bezpieczna wcale.
Dobra, ej, ale on się...
Uważaj!
Ale on na cwaniaka się zrobił. O.
Uważaj, Maciek, uważaj!
Dam radę, dam radę, spokojnie, spokojnie. Tutaj bezstresowo, tu nic się nie dzieje.
Jakie bezstresowo! Jakie bezstresowo!
No tak, bezstresowo się wszystko dzieje.
Ulecz mnie.
Nie mogę. Bo już nie mam.
O nie.
A, roboty, roboty <laughs> skupiły się na jednej osobie.
Nie.
Dawaj, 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 pomóżmy jej. Dobra?
<laughs> Dobra.
Jej, udało się. I teraz to.
Dobrze. Grimmy, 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 Grimmy. No znowu będzie latał!
A czemu?
Znowu będzie
Dlaczego ma cały czas trzy życia? Coś jest nie tak, coś skopaliśmy, czegoś nie zrobiliśmy.
Nic nie O, nie, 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 że skopaliśmy coś.
O, teraz wywrócił się,
O, teraz!
A jednak nie teraz.
<laughs> To ja nie wiem, o co chodziło.
<laughs> Jednak
O co mu chodziło, że tak się wywalił.
nie wiem. <laughs> Dobrze, dobrze, dobrze. A może teraz się wywali.
No patrz, no.
O, przygotuj się, Maciek.
No.
Przygotuj się cały czas za nim chodź.
No, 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 biegnę, biegnę, biegnę.
O, lepiej nie.
No patrz go. No patrz go.
No panie Grimmy.
Dlaczego? Dlaczego ty masz nieskończoność HP teraz, misiu, misiu?
O, młotek! Dobrze!
Wow! Ktoś jeszcze wziął młotek, żeby go pacnąć?
Ja, ale nie chciał zadziałać, wiesz?
A, dobra, ale to mój zadziałał.
Kolce!
Mój zadziałał, dobra. Czyli co? Pa, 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 pa. A nie można tańczyć.
Uho, już po mnie.
Myślałem, że można tańczyć.
Tak to by się tańczyć zachciało teraz. Teraz ci się tańczyć zachciało.
Nie. Ta. Uuu! Dobra, jednak zabrało mi HP. Uuu!
<laughs> Co to za krzyki?
<laughs> No bo... Uuu, dobra.
Co to za krzyki?
No bo coraz bardziej niebezpiecznie się dzieje.
<laughs> Ej, w ogóle on się regeneruje w tej mazi. O, co się dzieje?
Regeneruje? Nie może się regenerować.
Roboty! Roboty!
A, tutaj. <laughs> No, ty masz całe HP, dobrze, jest okej, jest okej.
Aj, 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 aj.
Dobra, on teraz będzie śmigać w lewo, w prawo.
O, kasa! Kasa!
Dawaj go, wywrócił się na pupę. Dobra, żartowałem.
Nie, jednak nie.
<laughs> Bo on oszukuje, on symuluje.
Oj, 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 oj. Myślisz, że symuluje? To taki symulant jest?
Ta, bo on wyrzuci dopiero ten młotki i dopiero wtedy będziemy mogli go pacu pacu robić.
Oj, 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 oj. Ej, Maciek, po co mi te deski dalej?
Niby się wywrócił, ale nie do końca. Zobacz, bo on fisiu misiu dostaje w momencie, kiedy uderza o ścianę. O.
Uuu, no, patrz, rzeczywiście masz rację.
Widzisz? Teraz na drugi koniec lecę.
Grimmy, o co ci chodzi?
Dobra, w drugi koniec, teraz znowu tutaj i chyba... Jest!
Tak!
Podnieś młotek. I pacu, pacu!
Pacnęłam go!
Dobrze!
Pacnęłam! A to jak weźmiemy młotek, to tylko jedna osoba może go pacnąć, nie?
Dobrze. Niestety tak, bo byśmy to załatwili za jednym machem.
Uuu, w ostatniej chwili zdążyłam.
<laughs> Tak, trzeba uważać, trzeba uważać i...
O nie! O! Aj! O, kogoś nam zniszczyło.
O nie.
Maciek, jesteś zagrożony.
Nie, ja?
No mało masz życia.
Dużo.
Ile?
Wydaje ci się, połowę.
U mnie to wygląda jak tak 1/3.
Nie, ja mam połowę życia sobie, połowę życia mam.
A teraz chyba troszkę mniej.
Mam połowę życia.
Robot!
O, robot! Nie widziałem go, przepraszam. No on...
Ej, gdzie moja pałka?
O, pałka mi się schowała.
<laughs> No mi też.
<laughs> Dobra, teraz trzeba tego, dobra, dobra, dobra.
Myślałam, że tylko mi.
I wyskakuje nam ten potworus taki dziw...
Whee!
Dobra, a może pizzę zjem sobie? <laughs>
Maciek, nie teraz, nie teraz!
Zjem sobie, zjem. Niam, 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 niam.
No ty to zawsze znajdziesz czas na jedzenie, zawsze.
O, napój też się napije, plus 15.
No Maciek, to nie jest czas na takie rzeczy.
Może deskę? Nie, deskę nie zjem.
Po co deski nie zjesz?
Dobra.
Nie jesteś bobrem. A może jesteś?
Pałki nie muszę wyciągać w sumie.
Ej, jesteś bobrem?
Nie. A dlaczego tam się świeci cały czas z tyłu na czerwono?
No właśnie nie wiem. Też mnie to zastanawiało.
No bo ja tu się nawet już nie boję tego potwora. On lata, lata, o i pacu, pacu będzie. I elegancko!
Jej!
Pokonaliśmy złego potwora, który nas uwięził.
Dobrzy jesteśmy. O nie, on ewoluuje bardziej. A jednak nie. Kaput.
Nie, zostaje kapiut. I już nic z niego.
Kaput.
I pokonaliśmy bossa. I teraz...
Drabina do nieba, na szczęście, na zdrowie.
Tak jest, wchodzimy, dziękuję bardzo. Dobry ending!
Wygrałam!
Jej! I wróciliśmy, policja nas odzyskała. Dziękujemy wam, dziękujemy!